Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Dzida Game, a dzisiaj pokażę wam pięć najlepszych, w sumie jak możecie zobaczyć po tytule, pięć najlepszych kombinacji skinów, na przykład plecak, coś, no wiecie, o co mi chodzi, pięć takich najlepszych według mnie em, kombinacji skinów, według mnie są to naprawdę najlepsze kombinacje skinów. Em, za, właśnie sobie zaraz zobaczymy te wszystkie kombinacje skinów, ale przed tym zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, wchodzimy sobie w szafenkę. No i pierwsza taka fajna, mi się wydaje, em, kombinacja skinów to będzie to właśnie taki, taka lodowa rycerka e, z em, plecakiem. Bodajże to było z tamtego sezonu za wyzwania śnieżne, em, śniegowy kryształ. Mega według mnie spoko to wygląda, tak. Em, no i kilofik driver. Według mnie wygląda to bardzo ładnie. Em, W gierce oczywiście nie mogę, nie pokażę wam tego w gierce, bo po prostu to za długo by mi zajęło. Wchodzić do gierki to tak, tak, pięć razy to trochę by mi zajęło, dlatego nie pokażę wam tego w gierce, ale to zobaczycie sobie sami. Według mnie naprawdę wygląda to przekozacko. E, no, lecimy do kolejnej <laughs> stylizacji. E, kolejny będzie właśnie taki skinek ym, z oto to ym, ym, plecaczkiem od Kylo Rena bodajże, to był taki, no tak, to był chyba od Kylo Rena, ym, z kilofem wizją. Wygląda to przepięknie, naprawdę przepięknie to wygląda. Ym, oczywiście ja tu lotni tego jakby smugi nie będę wliczał do tego, bo po prostu to na chwileczkę jest, a kilof, taki plecak to jest na, na praktycznie cały mecz, na cały mecz. Dlatego no myślę, że naprawdę ym, tylko to będę pokazywał po prostu. No i kolejną już stylizacją, już trzecią stylizacją, to będzie dosyć krótki odcinek, bo chciałem po prostu wam pokazać takie naprawdę mega spoko według mnie stylizację em, właśnie to skinów. Kolejną stylizacją będzie to... Czekajcie, muszę znaleźć tego skina, bo sobie właśnie nie zapisywałem niestety em, tych stylizacji. O, będzie to y, na tym levelu y, dziesiąteczka, y, właśnie z plecaczkiem takim o tym, o tym. To fajnie wygląda w giereczce, naprawdę uwierzcie mi. I ym, kilofik ym, łom, o ten łom. Taki kilofik. Ym, wygląda to prześlicznie, naprawdę. To jest moja ulubiona stylizacja z tych wszystkich. Naprawdę to tak ślicznie wygląda w giereczce, że to jest hit. Ale jeżeli ktoś nie ma łomu, spokojnie, bo pasuje tak samo, praktycznie to wygląda lodołamacz. Łopata po prostu. Według mnie tak samo to wygląda, tylko wiecie, po prostu jeżeli ktoś nie ma, bo mało ludzi ma ten w sumie kilo, bo on był tylko raz w piątym sezonie, więc nie ma go tak dużo, chyba dwa. Nie, chyba raz był w sklepie. Przy, przypomnijcie mi, ale chyba tylko raz był po prostu na tym jakby, no.
Wiecie, o co mi chodzi. Na tym evencie z dziką kartą. To było chyba raz albo dwa. Raz chyba. W piątym sezonie, chyba raz. Dlatego dużo ludzi może tego nie mieć, a łopata nawet często się pojawia w sklepie. Ym, no dlatego. Wiecie? Ym, no i ostatnia dzisiaj, na, na dzisiaj stylizacja, ale też mm, mi się wydaje, że warta zobaczenia. Jest to, yy, czekajcie, poszukam sobie tego, <laughs> tego skina, bo właśnie sobie nie robiłem jakby mm, takich, jak to się nazywa, yy, jakby nie robiłem wcześniej tego, o, pumcia, będzie to pumcia yy, z, yy, poczekajcie, o, z tym plecaczkiem, bardzo ładnie to wygląda, tylko ten czerwony trochę nie pasuje, ale yy, wydaje mi się, że do przejścia, yy, właśnie z tym. Jest to też mega spoko według mnie. Yy, stylizacja, bo ktoś mnie tu zaprasza. Yy, I wizja. Wizja już jest drugi raz, bo do wizji bardzo dużo rzeczy pasuje. Mi się wydaje, że bardzo fajny. Ale dobra, nie zakończymy tego filmiku tak bardzo szybko, bo w sumie po co? Yy, nie będziemy tak szybko kończyli tego filmiku, dlatego zrobimy sobie jeszcze dzisiaj przegląd sklepu. Lecimy sobie do sklepiku. Okej, żeby niechcący czegoś, jak już nie kupił, bo zbieram, bo kar na karnet czekam sobie, zrobimy streamka z karnetu. Ym, śliski syren? Mi się wydaje, że skinek spoko, ma tutaj y, parę takich właśnie fajnych edycji stylu, ten mi się najbardziej podoba w sumie. Pamiętam, że Jacob kiedyś nim grałem w takim piątym sezonie albo czwartym, bardzo śliskim syrenem właśnie grał, ale mi się wydaje, że do polecenia ten skin, ten styl jak najbardziej, ale plecaczek taki, powiem, że średni, tak nie podoba mi się ten plecaczek. To, to, to jest chyba tyle z śliskiego syrena. Mamy takie o, podwójne złoto. Takie o, taki dźwięk jakiś, fajny dźwięk nawet. Yy, no i jakaś złotka. Skin, mi się wydaje, że optymalny taki. No spoko, jest taki skinek, według mnie spoko, ale jakbym miał kupować, to chyba dla plecaka, bo plecak zarąbista, skinek taki, ten sweter mi się nie podoba w sumie. No i dzisiaj jest zgroza, skin, który szczerze podoba mi się. Taki, no jest spoko, no jest spoko. Jest do polecenia według mnie ten skin. Mm, warty uwagi, jest bardzo warty uwagi. Um, spoko. Te skrzydełka tak w sumie jakieś wielkie takie, nie wiem, skrzydła mi się nie podobają, dużo ludzi właśnie się podobają tylko dla skrzydeł. Skrzydła mi się nie podobają, ale skin jak najbardziej. No i teraz lodowe ostrze. Kilof słaby, mega słaby według mnie, naprawdę. O, komuś poszedł postejda. Nie wiem, dobra. Yy, kilof słaby, mi się wydaje taki... No średni mi się wydaje taki. Za duży mi się, trochę, znaczy, on nie jest jakiś mega duży, ale po prostu, nie wiem, nie podoba mi się, po prostu mi się nie podoba. Yy, komando płetwy, super skin. Wiem, Holm, że go nie lubisz, ale super skin. Naprawdę Kocham tego skina. Niestety nie mam na niego fałdolców, na pewno bym go kupił, gdybym miał te sto pięćdziesiąt fałdolców, ale niestety nie mam. Ale skin naprawdę... Kocham tego skina, przecież naprawdę. Przecież ten skin jest tak piękny. Magma oczywiście ulubione moje yy, malowanie. Może je kupię, może nie, zobaczymy, ale chyba na karnet sobie zostawię. Yy, mega spoko, ale są lepsze. Moje, może to jest mój taki trochę ulubiony, ale w sumie jest lepsze. Są lepsze. Mam lepsze, mam lepsze, mam lepsze. Dobra. E, no i dumny krok. Sła. W sumie nie jest takie najgorsze. No taki, nawet spoko. Wyjście z sobie z fochem. Spoko emotka, spoko, spoko. No tutaj nie ma dużo, to mam. No to akurat jest mega spoko według mnie. Mm. Zaraz wracam sobie, bo sobie gumę jem i piszę z kolegą <laughs> X D. No nawet spoko. Um, no i strzelec Brutala. Średni taki skin, ale po, do, do polecenia, do polecenia. Dzisiaj ze sklepu najbardziej mi się podoba i najbardziej mogę wam polecić. Um, kurde. Mogę wam najbardziej polecić po prostu um, podwój, znaczy nie, um, złotka tego skina dla plecaka, więc plecak mogę polecić złotki. Um, zgrozę na pewno mogę polecić, bo super skin. Komando płetwy, magmę i zajęty. Wej- I wyjście z fochem. A dzisiaj mam dla was giveawaya, e, jedyny, żeby dostać się do moich znajomych. Dostaniecie się do, po prostu do moich znajomych. Jedyne co musicie zrobić, to wpisać swój nick w komentarzach, zasubskrybować kanał, łapka w górę, będzie to sprawdzane, więc radzę nie oszukiwać. No i po prostu zapraszać mnie do znajomych, wpisać swój nick, wszyscy możecie mnie teraz zapraszać do znajomych. Ja będę przyjmował jedną osobę, przyjmę z tych znajomych. No. A ja bez, a ja bez <laughs> zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania, chciałem powiedzieć. Nie no, a ja się żegnam.